Witamy Państwa serdecznie. Znajdujemy się w Trębkach w województwie mazowieckim na plantacji nasiennej naszej tegorocznej nowości, czyli pszenicy ozimej R G T Kreuzer. Mateusz, jest to nowa odmiana z Waszej hodowli. Co dobrego można o tej odmianie powiedzieć?
O, o Kreuzerze na pewno można wiele dobrych rzeczy powiedzieć. Na pewno to, że jest bardzo zdrową odmianą. Odmiana, która będzie sprawdzała się też na wielu stanowiskach. To jest, to wynika z doświadczeń hodowlanych, też z naszych pierwszych doświadczeń już polowych, zeszłorocznych, gdzie ta odmiana sprawdzała się też u kilku klientów. Jak powiedziałeś, jest to nowość.
No właśnie, warto zauważyć, że ta odmiana została zarejestrowana nie tylko w Polsce, ale również na niemieckim rynku, czyli wyróżniła się właśnie tą i jakością, i zdrowotnością. Ponadto warto wspomnieć chyba o zimotrwałości, tak?
Zimotrwałość cztery, czyli odmiana, która sprawdzi się w każdym regionie w kraju, nawet na Mazurach, tych e, dalekich Mazurach, e, Suwałki. Myślę, że to jest miejsce też dla Kreuzera.
Mateusz, a jak Kreuzer zareaguje na trochę gorsze stanowisko?
Na słabszych stanowiskach Kreuzer będzie zachowywał się stabilnie. To jest cecha dobrych odmian, czyli w przypadku niedoborów, bo takie stanowiska najprędzej reagują na okresowe niedobory wody, czyli tą stabilnością, czyli przetrwaniem tego okresu. I to myślę, że będzie cecha Kreuzera, który mam nadzieję też zagości do, na dobre w gospodarstwach polskich rolników.
Szanowni Państwo, czyli podsumowując, nowość z hodowli R G T, pszenica R G T Kreuzer. Bardzo dobry plon, bardzo dobra jakość, wyjątkowa odporność na choroby, możliwość stosowania na trochę gorszych stanowiskach, no i wybitna zimotrwałość, no bo cztery. Coś dodać?
Myślę, że powiedziałeś wszystko. Jest to fajna odmiana, która jest zabezpieczona szeregiem, szeregiem czynników, czyli zdrowotnością, zimotrwałością i nic tylko uprawiać.
To jest pierwszy rok, Szanowni Państwo, ilość nasion będzie ograniczona, także będziemy Państwu pokazywać w miarę trwania sezonu i jak ta pszenica się kłosi, jak ona się prezentuje. Natomiast już dzisiaj zapraszamy serdecznie do zakupów. Dziękuję bardzo.
Dzięki.